Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Komunikacyjnie Stal Mielec, a dzisiaj z nami człowiek, który o Ekstraklasie wie prawie wszystko, albo i nawet wszystko, czyli Mateusz Rokuszewski. Roki, dzięki wielkie za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, dementuję, wiem sporo, ale na tym poprzestał.
Zanim zadam Ci jedno pierwsze pytanie, to informacja do naszych widzów. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, ponieważ wszystko to, co robimy, to robimy tak naprawdę dla Was. Roki, pierwsze pytanie. Największy transfer najwię- podczas tego okienka transferowego zimowego to zrobiła Stal Mielec, Wisła Kraków czy Canal Plus? <laughs>
<laughs> Wisła Kraków, kogo masz na myśli?
Wisła Płock, przepraszam.
Nie, no największy transfer to zrobiło Zagłębie Lubin moim zdaniem, bo no jednak to przyjście Jakuba Świerczoka to może być coś w skali tej ligi. Jeśli Świerczok będzie grał tak, jak grał przed wyjazdem do Japonii, ja wierzę, że tak będzie, no bo to taki idealny układ, że z jednej strony on trafia do Zagłębia, w którym fajnie się prezentował już wcześniej, z drugiej strony trafia też do innego Zagłębia, ale do trenera, u którego fajnie prezentował się w Piaście Gliwice. To wydaje mi się, że tutaj Zagłębie zrobiło coś, po czym inne polskie kluby te z większym potencjałem będą żałowały, że, że jednak się nie zdecydowały, że nie trzymały ręki na pulsie w temacie Jakuba Świerczoka, ale dziękuję za komplement, bo wydaje mi się, że poniekąd to komplement był.
Tak, tak, to oczywiście komplement. No kibice też się o to dopytywali, więc muszę zadać to pytanie jeszcze, jak się czujesz w roli eksperta w stacji te- telewizyjnej tym razem?
Znaczy no na razie jeszcze nie miałem zbyt wielu okazji, żeby się wykazać, bo Canal Plus to jest na tyle duża firma, że to wszystko musi potrwać, przynajmniej tak mi mówią, że to wszystko musi trochę potrwać, więc ten luty miałem taki, powiedziałbym, bardzo taki luźny, o tak bym to ujął. Nigdy miałem tyle weekendów z rzędu wolnych, które poświęcałem głównie na to, że oglądałem mecze Ekstraklasy, prawie, prawie wszystkie, ale tych programów w lutym miałem bardzo, bardzo mało, bo ono musiało się to organizacyjnie wszystko przemielić, ale już mam obiecane i wyznaczone pierwsze rzeczy, które będę w Canal Plusie przy Ekstraklasie robił. Oczywiście cały czas działaliśmy na YouTubie, w online i robiliśmy też rzeczy, które docelowo chcemy na kanale robić, bo trochę ten kanał porządkujemy, także jeśli ktoś nie zostawił suba, to zachęcam, bo myślę, że coraz bardziej przyjazny jest ten kanał i będą tam fajne, fajne rzeczy. A jeśli chodzi o takie działanie przy Ekstraklasie, no to będę teraz w Lidze Plus w sobotę, później będę pierwszy raz komentował mecz, dokładnie ósmego, to jest to zaległe spotkanie z Wisłą, Wisły Płock z Wartą. Także no, jak się dzwonimy za jakiś czas, to może powiem, jak to wygląda.
To jeszcze może zatrzymajmy się na chwilę przy tych transferach. Jak byś ocenił transfery przeprowadzone przez Stal Mielec w tym okienku zimowym?
No, z jednej strony raczej to jest postawienie na stabilizację i uzupełnianie tego składu, z drugiej strony nie można było tylko tak tego zostawić, skoro odchodzi tak ważna postać jak Said Hamulić. I tutaj pewnie jest jedyna rzecz, która no, będzie trudna, bo no, Rauno Sappinen to jest napastnik, który bardzo mi się podobał, gdy grał we Florze i nie wiem, mogliśmy go oglądać w europejskich pucharach w konfrontacji z Legią. Wydawało mi się, że tak sobie sprawdzałem jego życiorys, że to jest potencjalny cel transferowy dla polskich klubów i to powiedziałbym całkiem, całkiem niezłych, ale no ta pierwsza runda, ten, znaczy nawet nie pierwsza runda, tylko ten okres w Piaście taki powiedziałbym był dość trudny, gdyż no, on nie do końca grał na swojej pozycji, nie cieszył się w pełni zaufaniem i wydaje mi się, że to jest taki typ napastnika, że musi czuć w pierwszej kolejności, że klub chce na niego stawiać, że robi to regularnie, on musi się pewnie poczuć, żeby to w ogóle miało, miało sens. Może w Stali będzie właśnie tak to wyglądało i poniekąd zastąpi Hamulicia, ale z drugiej strony no to też jest tylko wypożyczenie i w związku z tym jakaś, jakaś niepewność musi się tutaj pojawić. On podobał mi się w meczu z Lechem, ale to w zasadzie był tylko ten, ten jeden mecz, więc wydaje mi się, że na końcu bilans transferowy tego okienka będzie, będzie na minus właśnie ze względu na to, że, że nie udało się zastąpić napastnika.
Okej, przejdźmy sobie do meczu z Piastem Gliwice. Albo, albo nie, przepraszam. Pierwszy porozmawiajmy jeszcze o Górniku Zabrze. Powiedz mi, jak z twojej perspektywy wyglądało to spotkanie, co jest na plus, co na minus, jak oceniasz występ naszej Stali Mielec?
No ostatnio w Lidze Plus Ekstra ciekawie opowiadał Janusz Niedźwiedź o tym, jak on i jego sztab oceniają później spotkania w wykonaniu Widzewa Łódź, mianowicie analizują każdą sytuację, którą tworzy ich drużyna, a także którą tworzy przeciwnik, dodają do tego jakąś wagę i na tej podstawie, niezależnie od tego, czy te okazje są wykorzystane, czy też, czy też nie, oceniają, czy ich drużyna zagrała dobrze, czy zagrała może słabo. Gdybyśmy przyłożyli tę miarę do spotkania, to jest, powiedziałbym, takie trochę expected goals, ale nie do końca, tak? Bo, bo, bo też to trener Widzewa e, zaznaczał, że Stal wyglądała dobrze, biorąc pod uwagę to, ile sobie wytworzyła sytuacji. I tutaj w zasadzie gdyby po dwunastu czy piętnastu minutach było dwa do zera dla Stali Mielec, no to nikt nie mógłby mówić o jakiejkolwiek niesprawiedliwości, bo chociażby wspomniany Sappinen miał sytuację, najlepszą sytuację miał chyba Piotr Wlazło, uderzał też Krystian Getinger i sporo tego było. Daniel Bielica, który przez niech, chyba przez niektóre media został w ogóle wybrany do jedenastki kolejki, musiał się wykazać tak samo w końcówce, więc tę porażkę zrzucałbym po pierwsze na karb braku skuteczności, co jest dobrą, myślę, wiadomością dla Stali tak generalnie, bo skuteczność to jest coś, co stosunkowo chyba najłatwiej poprawić. Gorzej by było, gdyby tych sytuacji tyle nie było. No a po drugie to tego, że chyba po raz pierwszy w sezonie zawiódł bramkarz, za co kompletnie bym go rozgrzeszał, bo wydaje mi się, że na końcu bilans w przypadku Bartosza Mrozka i tak jest zdecydowanie na plus.
No właśnie, jeśli mówimy o Bartku, no to ta sytuacja, powiedzmy, że to, <clears throat> tak jak mówisz, raczej nie powinniśmy mieć do niego żadnych tutaj pretensji, ani tym bardziej kibice, ponieważ tak jak wspomniałeś, tyle sytuacji, które nam wybronił, no to jednak zdecydowanie jest na plus.
No tak, chyba nie było takiego meczu, że zawaliłby w sposób taki, znaczy miał słabsze mecze, tam mecze, po których go byśmy oceniali poniżej noty wyjściowej, ale nie było aż takiego wyraźnego przypadku, że, że zawalił coś drużynie, a takich meczów, w których ewidentnie pomagał, no to byśmy wyliczyli pewnie pięć, sześć. Moim zdaniem do poprzedniej kolejki byłem pewny, że Bartosz Mrozek jest najlepszym bramkarzem w Ekstraklasie w tym sezonie. Ta kolejka zasiała pewne ziarno wątpliwości, które polega też na tym, że bardzo dobry początek rundy w Jagiellonii Białystok ma Zlatan Alomerović i wydaje mi się, że w tej chwili wybierałbym pomiędzy tą dwójką właśnie, że jeden z nich jest najlepszym bramkarzem w lidze. Oczywiście tylko w tym sezonie, tak, no bo w lidze jest bardzo wielu dobrych bramkarzy, którzy akurat mają gorszy okres, typu, nie wiem, Dante Stipica, typu nawet Vladan Kovačević, który no nie pomaga za bardzo Rakowowi, ale no ja generalnie jestem bardzo ciekawy, jak to, co dzisiaj prezentuje Bartosz Mrozek w barwach Stali Mielec, wpłynie na przyszłość. Czy on dostanie jakąś realną szansę po powrocie do Lecha, czy może zostanie w Stali na dłużej, czy może wytransferujecie go gdzieś dalej. Na pewno największe pozytywne zaskoczenie tego sezonu.
W poprzednim odcinku Komunikacyjnie Stal Mielec mówiliśmy właśnie o Bartku, że jeśli nasz nowy selekcjoner miałby przyjechać kogoś oglądać w Mielcu, to właśnie Bartka. Czy podzielasz to zdanie?
Oj, myślę, że zbyt wielu dobrych kandydatów mamy do gry w bramce już zweryfikowanych na poziomie międzynarodowym. W sensie jakbyśmy sobie ich wyliczyli, no to mamy i Szczęsnego, i Skorupskiego, Drągowskiego, Grabarę, Gikiewicza, który wiadomo jak, jakie emocje budzi temat jego powołania do reprezentacji, nie wiem, dalej Majeckiego i jeszcze kilku piłkarzy, którzy po prostu zaznali tej piłki zagranicznej i, i tam z większym lub mniejszym powodzeniem sobie, sobie radzą, więc wydaje mi się, że ta droga do, dla bramkarzy z Ekstraklasy nie jest o tyle łatwa, że to nawet pokazują te ostatnie e, gdzieś tam miesiące czy nawet lata, gdzie zazwyczaj to były tylko jakieś awaryjne sytuacje, typu potrzebowaliśmy czwartego bramkarza, bo tak sobie to wymyślił sztab na Mistrzostwa Świata, no to poleciał Kacper Tobiasz. Była taka sytuacja, że na zgrupowaniu kiedyś zameldował się Karol Niemczycki, ale to też było związane z tym, że, że trudniej było ściągnąć kogoś z zagranicy, a tutaj polski klub, wiadomo, polskiej reprezentacji jakoś poszedł, poszedł na rękę. I, i, i tylko pod takimi warunkami bramkarze z Ekstraklasy do reprezentacji trafiali, więc wydaje mi się, że najpierw Bartosz Mrozek musiałby wyjechać, musiałby wyjechać, sprawdzić się i wtedy można by było pomyśleć, ale czy to pytanie zmierza do pytania o to, czy, są, czy ja widzę jakichś kandydatów do gry w kadrze w Stali Mielec?
Tak, może byśmy tak rozwinęli to pytanie.
No, wydaje mi się, że ciężko w tej chwili tak do tego podchodzić, że Stal tu jednak wygrywa drużyną, a nie indywidualnościami, że, że nie ma o, po odejściu Seida Hamlicza, którego i tak byśmy nie brali w tym kontekście w ogóle pod uwagę, no bo jest Holendro-Bośniakiem czy Bośniako-Holendrem, a nie Polakiem. To nie ma tak mocno wyróżniającej się indywidualności, że to mogłoby się wydarzyć. Są piłkarze, którzy osiągnęli bardzo fajną formę i stabilizację na wysokim poziomie, typu Piotr Wlazło, ale nie wiem, czy gdybym powiedział, wypowiedział to nazwisko w kontekście reprezentacji, no to później ktokolwiek by mnie jeszcze poważnie potraktował jako, <laughs> jak powiedziałeś wcześniej, eksperta, bo no, no wiadomo, czasami trzeba mieć trochę więcej szczęścia w karierze i tak dalej. Piotr Wlazło późno, do, późno dojrzał jako, jako zawodnik na solidnym ekstraklasowym poziomie. Gdyby jego kariera tam potoczyła się wcześniej trochę inaczej, no to, no to kto wie, gdyby na przykład wyjechał za granicę, ale no to nie znaczy, że w jakikolwiek sposób chcę go deprecjonować, bo wydaje mi się, że no naprawdę żałować, żałować mogą te kluby, które nie połakomiły się na niego, kiedy spadał z Bruk-Betem.
To skoro omawiamy sobie już tak naszych zawodników, po strzelonej bramce w meczu z Cracovią komentatorzy Canal Plus powiedzieli, że Koki Hinokio w koszulce Stali Mielec, a Koki Hinokio w koszulce Zagłębia Lubin to dwóch różnych zawodników. Co według Ciebie stało się takiego, że on powracając do Stali Mielec gra zupełnie całkiem inaczej niż w zespole z Dolnego Śląska?
To znaczy ja to interpretuję w ten sposób, że Japończycy to też bardzo specyficzni ludzie i trochę jak w przypadku Sapinena, zaraz wyjdzie nam, że wszyscy piłkarze to <laughs> muszą, musi, musimy rozkładać nad nimi jakiś specjalny parasol ochronny, chuchać na nich i dmuchać, ale to wydaje mi się, że to jest ta sama odpowiedź, że, że tutaj kwestia trenera, trenera, który, który go zna, wie, jakie są jego możliwości, który gdzieś wprowadzał go troszeczkę, znaczy trenował go na wcześniejszym etapie, kiedy, kiedy w ogóle do nas, do nas trafiał, bo nie mylę się, tak?
Tak, tak, tak.
Gdzieś nie, nie rozjechało mi się to na osi czasu, że prędzej była ta współpraca w Stomilu Olsztyn. No i to jest kluczem, że, że niektórzy piłkarze grają głównie u, u wybranych trenerów, u trenerów, którym pasują i, i, i na tej zasadzie oceniam, znaczy interpretuję dobrą grę Kokiego Hinokio dla Stali Mielec, a niekoniecznie dla Zagłębia, gdzie też ta konkurencja była zdecydowanie więcej, większa. Nie znaczy, że w Stali jej nie ma, bo to też jest jakaś zmiana w Stali Mielec w porównaniu do wcześniejszych rund, że tutaj, nie wiem, możesz posadzić na ławce Macieja Domańskiego na przykład, bo masz Kokiego Hinokio i wybierasz pomiędzy dwoma ciekawymi piłkarzami, a, a, a w Zagłębiu to było normą, że tam jednak tych środkowych pomocników do gry była większa liczba.
To jeszcze o jednym transferze chciałbym powiedzieć, o jednym zawodniku. Alex Vallejo tak naprawdę odkąd przyszedł do nas, wszedł do wyjściowej jedenastki, no i nie oddaje miejsca.
Ja jeszcze nie mam wyrobionego zdania na jego temat. Taki powiedziałbym, że jest na razie dla mnie dość dyskretny, co ma swoje dobre strony, bo na takiej gra pozycji, że często, że często to piłkarze, często piłkarze grający jako środkowi pomocnicy bardziej defensywni niż ofensywni po prostu wykonują gdzieś swoją robotę po cichu, zaliczają dużą liczbę odbiorów, umiejętnie się ustawiają i tak dalej, asekurują, niwelują ryzyko i to jest ważna, ale niedoceniana robota. Z drugiej strony też jeszcze nie zauważyłem w nim czegoś takiego wow, takiego ekstra, po czym powiedziałbym, że warto było ściągnąć tego piłkarza skądś, bo daje coś więcej niż na przykład środkowy pomocnik czy defensywny pomocnik, którego moglibyśmy ściągnąć z pierwszej ligi, z drugiej ligi i dać szansę, w czym wcześniej Stal no, się wyróżniała, albo wypożyczyć z innego klubu Ekstraklasy. Także no, ja bym jeszcze tutaj poczekał w jego przypadku.
Okej. Okay. Wracając jeszcze do meczu właśnie z Górnikiem Zabrze, no musimy porozmawiać o tej sytuacji z anulowaną bramką po strzale Fabiana Hiszpańskiego. W Canal Plus powiedzieliście, wasi eksperci, że ta bramka powinna być uznana. Jak to wygląda według ciebie? Czy jak to w ogóle do tego doszło, że została anulowana?
No chyba też. Jakoś tak w pierwsze tempo uznawałem, że rzeczywiście tam Mikołaj Lebedyński troszeczkę przesadził w tej walce o pozycję z Erikiem Janżą, ale tak im więcej było tych powtórek, no to wydaje mi się, że, że nie zrobił nic takiego niestosownego, co wykracza ponad tę walkę o pozycję. I tutaj sędzia się trochę pośpieszył, odwołując tę bramkę. Ja bym, ja bym się zgodził z tą interpretacją, która się pojawiła w Canal Plusie, ale nie tylko, bo widziałem też takie w innych miejscach, że ten gol jednak powinien zostać uznany, tylko że, tyle tylko, że tam była jeszcze kwestia tego, że kiedy użyty został gwizdek, bo no nie odgwizdał faulu w ofensywie sędzia Sylwestrzak, tylko nakazał powtórzyć rzut rożny, co wydaje mi się świadczy o tym, że on zagwizdał wcześniej niż, niż to się później wszystko wydarzyło, czyli jeszcze przed strzałem, tak, musiało do tego dojść, albo, albo w ogóle przed wznowieniem, no to, no to, to troszeczkę nam zmienia optykę na tę sytuację.
Tak. To jeszcze jedno pytanie, może troszkę kontrowersyjne, ale e, czy według ciebie sędzia powinien chwilę odpocząć po tym spotkaniu, ponieważ wiemy, że będzie teraz na warze w najbliższych meczach? I teraz powiem tak, jako, może jako adwokat diabła też postawię się w tej sytuacji. Czy jest dlatego, żeby właśnie się zrekompensować, czy jednak, nie będąc już tym adwokatem, czy powinien jednak być na chwilę, powiedzmy, dać mu chwilę odpoczynku?
To znaczy, wiesz, Kiedy sędziowie popełniali poważniejsze błędy, zdecydowanie poważniejsze błędy, takie ewidentne, bo to jednak wrzuciłbym do takiego worka z napisem kontrowersje, a nie taki rażący, ewidentny, stuprocentowy błąd, że, który sędzia zawalił, no to tym bardziej po takich sytuacjach wydaje mi się, że, że sędziowie nie będą bezpośrednio rozliczani. Nie wiem, nie chcę oceniać, czy to dobrze, czy to, czy to źle. Też pewnie jest to jakaś indywidualna kwestia, w zależności od tego, jak kolegium sędziów do tego podchodzi, czy są sędziowie, którym po podjęciu takiej decyzji, która jest oceniana jako, jako zła, pomaga to, że od razu wracają do sędziowania i, i mają mecz, żeby się poprawić, czy może widzą, że komuś czasami przydaje, przydaje się urlop i wychodzi, i wychodzi na dobre. Jeśli chodzi o tę sytuację, to, to ja nie mam żadnego problemu z tym, że Damian Sylwestrzak będzie w weekend sędziował normalnie.
Okej, to już przechodząc do meczu z Piastem Gliwice, gdybyśmy, gdybyś ty miał wskazać miejsca, w które możemy powiedzmy jako Stal uderzyć, tak? Gdzie takie słabe punkty są w Piaście Gliwice, które mogą sprawić, że to Stal właśnie zainkasuje te trzy punkty. To co by to było?
Hmm. Łatwiej byłoby odpowiedzieć na to pytanie przed poprzednią kolejką, kiedy zawieszony był Jakub Czerwiński i trzeba było go zastąpić Muniozem bodajże.
No właśnie.
No i to była rzeczywiście taka spora strata dla defensywy gliwickiego zespołu, a teraz raczej na papierze wydaje się, że ten skład będzie, będzie optymalny. Wydaje mi się, że Piast od odejścia Martina Konczkowskiego ma problem z prawą obroną. Są tam testowani, wystawiani różni piłkarze, zarówno za kadencji jeszcze wcześniej Waldemara Fornalika, kiedy grał na przykład Reinier, kiedy z dalekiej podróży wrócił Tomasz Mokwa, bo wiele osób mogło zapomnieć, że ten piłkarz jeszcze jest w ogóle na poziomie ekstraklasy. No i teraz, kiedy już zespół prowadzi Aleksander Vuković i wystawia na przykład Pyrkę, który jest bardziej, to powiedziałbym, skrzydłowym, w związku z tym no ewidentnie ma jeszcze jakieś problemy czy braki w defensywie, które można wykorzystać, tak więc jak tam wysoko będzie ustawiony Krystian Getinger na przykład, no to może poszuka jakiegoś gola, może, może asysty, może warto właśnie tą stroną zaatakować, zaatakować mocniej, bo no w środku pola Piast jest mocny, chociażby za sprawą Grzegorza Tomasiewicza, czyli piłkarza, którego dobrze, dobrze znacie, ale też Michała Chrapka i tak dalej.
Dobrze znamy.
No i w ofensywie też potrafi zrobić dużo dobrych rzeczy. No, musicie liczyć, że Kamil Wilczek nie będzie miał takiego dnia, jak miał jesienią, kiedy grał Ze Stalą Mielec, bo w zasadzie on miał bardzo słabą rundę, a tym hat-trickiem troszeczkę tak postawił znak zapytania przy tym, przy, albo ukrył to, że ma słabą rundę przed ludźmi, którzy na końcu patrzą tylko na bilans bramkowy, a nie na postawę w poszczególnych meczach, bo to naprawdę było jakieś, jakiś mocny wyjątek w przypadku Kamila Wilczka w, w poprzedniej rundzie.
No Właśnie. E, czyli jeśli chodzi o zagrożenie ze strony Piasta, to Kamil Wilczek byle nie był w formie.
No nie wiem, czy macie jako, jakiś na to wpływ. On jak gdyby częściej nie jest w formie niż jest, także, także o tyle, o tyle łatwiej, że, że jest duża szansa, że akurat nie będzie miał swojego, swojego dnia, ale no Piast ma dużą siłę ofensywną, która nie jest do końca wykorzystywana w tym sezonie, no ale sam Damian Kądzior i jego stałe fragmenty gry to już jest naprawdę duża wartość i zbierając to wszystko do kupy, no to umówmy się, że jakimś nieporozumieniem jest to, że Piast tam jest zaraz ponad strefą spadkową i musi drżeć o ligowy byt, a nie gdzieś tam przynajmniej grać spokojnie w środku tabeli.
To skoro właśnie mówisz o tabeli, to powiedz mi, kto bardziej potrzebuje teraz tych trzech punktów według ciebie? Czy Piast, czy jednak Stal, która jeszcze nie zdobyła tak jakby kompletu, tak? W tym, w tej rundzie wiosennej.
No jest jedyną drużyną obok Wisły Płock, która jeszcze nie, nie wygrała i to rzeczywiście z czasem może być jakaś narastająca presja. Zresztą wy to bardzo dobrze znacie, bo mieliście wiosną poprzedniego sezonu taką serię, gdzie nie wiem na ile, ile było w tym prawdy, a ile tylko plotek, że już dość nerwowo się robiło też w kontekście trenera, który wykonał dobrą robotę i wiesz, no i chyba ten mecz z Legią był dopiero takim niespodziewanym przełamaniem i potem jak gdyby sytuacja się troszeczkę uspokoiła, ale to jest o tyle trudniejsze, że gdyby drużyna miała poczucie moim zdaniem, że wygląda słabo, no to okej, ale i mecz z Lechem Poznań, i z Rakowem Częstochowa, i to spotkanie z Górnikiem, no to były, i pierwsza połowa z Krakowiem, no to były dobre występy Stali Mielec, które jak gdyby drużyny, które prezentują się gorzej, już coś wiosną wygrały, a, a Stal musi cały czas na to czekać i wydaje mi się, że to jest jakiś ciężar, ale też do, z dwojga złego chyba lepiej taka sytuacja niż taka, w której nic by się nie kleiło i czekalibyście tylko na jakiś cud. Wydaje mi się, że dużo treningów strzeleckich w środku tygodnia i powinno być zdecydowanie lepiej. Piast jest w takiej sytuacji, że będzie potrzebował punktów permanentnie, no a Stali powiedzmy, że przyda się jakiś taki oddech, żeby spokojnie ten sezon sobie dokończyć bez większego ciśnienia. Trenerzy drużyn, którzy, które walczą o utrzymanie, często mówią, że tam trzeba mieć trzydzieści sześć punktów, żeby się utrzymać. Niektórzy zakładają, że trzeba mieć czterdzieści, żeby się utrzymać spokojnie. No to wam zostało siedem. No to myślę, że, że gdyby po tej kolejce zostało cztery, no to już by ciśnienie tak zupełnie zeszło i można by było spokojnie prezentować to, co Stal prezentowała jesienią.
To żeby właśnie po tej kolejce zostały cztery punkty jeszcze do spokojnego utrzymania, to powiedz mi, jaki skład byś wybrał na wyjściową jedenastkę w Stali Mielec?
No nie wiem, czy... Znaczy pewnie trzeba będzie zmienić napastnika, tak, bo, bo w przypadku Sapinena, o czym mi wcześniej mówiłeś, są jakieś klauzule i może niekoniecznie są warte uruchomienia, więc podejrzewam, że wskakuje Mikołaj Lebedyński, a całą resztę chyba bym, no może Domański za Maka, tak, taką, taką roszadę bym zrobił.
No i Koki nie zagra, tak? Za kartki Koki jeszcze.
A, no to, no to wiesz, gram w, w fantasy Ekstraklasę i zawsze sobie te kartki dokładnie sprawdzam, ale gdzieś tam bardziej w okolicach piątku, a, a nie dzisiaj.
<laughs>
No to tak, no to jeszcze zmiana, zmiana w środku pola, to, to czekaj, jakby to wyglądało. Mrozek, może Kruk zamiast Kasperkiewicza, bo chyba ostatnio siedział na ławce.
Mhm. Tak.
Matras, Flis, to wydaje mi się bardzo pewna dwójka. Vallejo wlazło w środku, na lewym wahadle Getinger, na prawym może hiszpański, a nie wolski. I dalej co mamy? Domański,
Mhm.
Mak i Lebedyński.
I Lebedyński. Okej. Okay. A powiedz mi, bo też jest, powiem tak,
Albo Mak na szpicy, bo też taka opcja była, nie?
no właśnie o to chciałem zapytać, czy grałbyś z nominalnym napastnikiem, czy może jednak bez tego napastnika, a jednak bardziej gdzieś tutaj wybrał zawodników ze środka pola?
Mhm. Nie, no Mak się sprawdzał w tej roli, to może, może rzeczywiście z Makiem, chociaż tak po cichu kibicuję Mikołajowi Lebedyńskiemu, żeby coś w końcu w tej Ekstraklasie wrzucił, bo, bo już ta liczba meczów w miarę solidnie wygląda, abstrahując od, nawet nie mówię o Stali, tylko o całej jego przygodzie z Ekstraklasą do tej pory, wygląda w miarę solidnie, a tam bilans bramkowy chyba cały czas zero, no to, no to tak no nie wypada, żeby tak się zakończyło, tym bardziej, że no na poziomie pierwszej ligi, no to zazwyczaj był bardzo solidny napastnik.
Powiedziałeś jeszcze o stałych fragmentach gry, tak? W wykonaniu Piasta Gliwice, że to może być niebezpieczne z ich strony. No ale powiedzmy tak, że Stal też słynęła z tego, właśnie z tych stałych fragmentów, tak? Jakby no nawet w tym meczu z Górnikiem Zabrze tam rozegranie, tak, tego stałego, gdzie Piotrek dostał e, piłkę i mało brakowało, żeby zdobył bramkę, to powiedz mi, kto według Ciebie ma mocniejszy ten argument, jeśli chodzi o stałe fragmenty?
Nie potrafię wybrać. Myślę, że obie, obie drużyny potrafią to robić i jest to dla nich jakoś, jakaś wartość, tak jak, tak jak powiedziałeś, dlatego spodziewam się jakiejś bramki właśnie po stałym fragmencie gry. No, szkoda rzeczywiście, że to nie wpadło w przypadku Piotra Wlazło, bo mielibyśmy taką bramkę, która zostałaby może nie zapamiętana na bardzo długo, ale fajnie za każdym razem, jeśli pada gol, który jest rezultatem czegoś wypracowanego na treningach w tygodniu. Tak jak, nie wiem, mieliśmy super bramkę w meczu Jagiellonii z Rakowem, gdzie Ivi Lopez posłał tę piłkę przed pole karne do Jeana Carlosa, no to też byłaby ewidentnie taka bramka, która jest rezultatem pracy na treningach, a w tej lidze, która jest przepełniona jakąś przypadkowością, to za każdym razem mnie takie rzeczy cieszą.
To skoro mówisz o bramkach, to powiedz mi, jaki typujesz wynik tego piątkowego spotkania?
No i jeden zero dla Stali.
A bramkę trafi Mikołaj? <laughs>
<laughs> Dobra, niech będzie, niech będzie, tak stawiamy.
Okej, to jeszcze ostatnie pytanie. E, powiedz mi, jak właśnie typujesz, jeśli chodzi o ten układ tabeli? Czy Stal będzie jednak musiała dołączyć się do tej walki o utrzymanie, czego nie chcemy oczywiście, e, czy jednak gdzieś tam ten środek, środek tabeli spokojnie dogramy sobie tą rundę do końca?
No, wydaje mi się, że ta druga opcja, że gra jest zbyt dobra, żeby z czasem nie przyszły za tym punkty, nie poszły za tym punkty. Tak przynajmniej to oceniam. Na końcu nie ma jakiejś tam sprawiedliwości w piłce i, i to, że tam w trzech meczach na pięć wyglądaliście dobrze, a nie wygraliście, może nic nie oznaczać, ale, no, ale na razie będę zakładał, że, że taka sprawiedliwość się pojawi.
Okej, i to ostatnie pytanie, tak więc drodzy kibice, skoro Mateusz mówi, że możemy być spokojni, to niech tak będzie.
Nie, jest, ale to jest odwrotne, to jest najgorsze, co was mogło spotkać, że ja mówię, że będzie w porządku, bo już wiadomo, że nie będzie.
<laughs> Nie, to dobra, to powiedzmy, że tego pytania nie było i w takim razie wszystko będzie dobrze. Drodzy kibice, naszym gościem dzisiejszego programu Komunikacyjnie Stal Mielec był Mateusz Rokuszewski. Według mnie osobiście najlepszy ekspert od polskiej ekstraklasy, tak więc jeszcze raz dzięki.
No to już nie, to już musimy kończyć. <laughs> Ale dzięki.
<laughs> Tak więc dzięki Ci wielkie za przyjęcie zaproszenia i cóż, zapraszam do Mielca na mecze.
This crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing.